Dzień dobry, witajcie kochani w ten piękny, słoneczny poranek. Zapraszam Was do naszej codziennej gimnastyki, do poćwiczenia 5 rytuałów tybetańskich. Cieszę się bardzo, że możemy wspólnie razem spotkać się w kolejny dzień, dzisiaj piękny i słoneczny. Hania już zameldowała się na czacie, czekamy na pozostałe osoby, a ja tymczasem przybliżę Wam, dlaczego ćwiczę, wykonuję te ćwiczenia, dlaczego one są tak ważne i dlaczego warto zmobilizować się każdego dnia, żeby je poćwiczyć. Przede wszystkim to jest to nasze ciało, które potrzebuje, żeby się nim zaopiekować, które potrzebuje tego, żeby poruszać się, bo nie wystarczy pożywienie, nie wystarczą leki do tego, żeby nasze ciało było sprawne. Potrzebny mu jest też wysiłek fizyczny, potrzebny jest ruch, bo ruch jest niezbędny i do tego, żeby nasz układ pokarmowy funkcjonował, i do tego, żeby całe nasze ciało mogło się naoliwić, mogło być w ciągłej sprawności, bo przecież stawy, bo przecież mięśnie, bo przecież kości potrzebują tego ruchu, potrzebują tego, żeby były wprawiane w odpowiedni ruch cały czas. A nasza praca coraz bardziej siedząca, coraz bardziej w jednym miejscu, coraz bardziej monotonna, spowoduje to, że nasze ciała zastygają w bezruchu, do tego jeszcze traktowane ogromną dawką stresu, ogromną dawką emocji, z którymi nie potrafimy sobie poradzić, nie potrafimy je przepracować. To wszystko pozostaje w ciele w formie napięć i powoduje, że różne partie naszego ciała się usztywniają. A jak jeszcze dojdą do tego traumy z wczesnego dzieciństwa czy traumy z naszego życia, to nasze ciało robi się sztywne, nasze ciało robi się nieczułe, nasze ciało robi się nie nasze. Nie mamy z nim kontaktu, nie czujemy naszego ciała i w ten sposób czujemy je tylko wtedy, kiedy odczuwamy ból. I to już jest sygnał, że dzieje się coś naprawdę niedobrego, a przecież można by było do tego nie dopuścić. A nawet jeżeli już się to pojawiło, to można właśnie ruchem sprawić, że te nasze ciała będą bardziej giętkie, elastyczne i że tego bólu nie będzie. I dlatego ja Was zachęcam do codziennej porannej gimnastyki. Oczywiście możecie ćwiczyć w dowolnym momencie, kiedy jest to dla Was odpowiednie. A do tego jeszcze zachęcam Was do tańca. Dzisiaj wtorek, więc wtorek jest dniem tańca, tańca intuicyjnego, który online wspólnie tańczymy właśnie po to, żeby wytańczać z ciała napięcia, żeby kontaktować się z emocjami, które są w naszym ciele, żeby kontaktować się przede wszystkim z tym naszym ciałem, żeby je bardziej poczuć, bo to nie jest takie oczywiste.
Nie zawsze jesteśmy świadomi tego, że mamy wszystkie części ciała, a tutaj warto nad tym popracować, warto tymi częściami ciała poruszać, a w tańcu robimy to zupełnie niechcący, z radością, z dodatkową porcją endorfin i wtedy właśnie nasze ciała się uwalniają. Mamy szansę na to, żeby one mogły prawidłowo funkcjonować, żeby mogły pozbyć się tych napięć, które powstały w naszym bieżącym życiu i żeby można było czuć się lepiej w tym swoim ciele. Dlatego Was zachęcam. Dzisiaj o 20:00 tańczymy intuicyjnie online. Informacje znajdziecie w opisie do tego filmu, a już za chwileczkę zaczynamy naszą codzienną porcję gimnastyki i smarowania naszego ciała od wewnątrz. Tak więc przypomnę jeszcze tylko szybko, że ta gimnastyka jest bardzo ważna, żeby ją wykonywać na miarę swoich możliwości. Dlatego też warto jest, żeby skupiać się na tym ciele, żeby posłuchać ciała, co ono do nas mówi i na ile pozwala nam dane ćwiczenie wykonać. Jeżeli któreś z ćwiczeń nie do końca Wam leży, trudno się je wykonuje, to absolutnie dajcie sobie na to przyzwolenie. Z czasem będzie coraz łatwiej. I dodatkowo jeszcze ważna rzecz, zaczynamy od 3 powtórzeń każdego z rytuałów i co tydzień zwiększamy sobie o 2, żeby dojść do pełnej liczby 21. Stopniowo, powoli wprowadzić ciało w tę gimnastykę i w ten przepływ energii, który z nią się wiąże, bo to jest jeszcze dodatkowy aspekt naszych ćwiczeń. Energia, która wytwarza się podczas wykonywania tej gimnastyki i która sprawia, że mamy siłę do tego, żeby działać każdego dnia. Zachęcam Was do tego. Przypominam też o wodzie, którą małymi łyczkami popijamy w ciągu dnia. A już teraz zaczynamy od tego, że oczyszczamy głowę ze wszystkich negatywnych myśli. Wprowadzamy dzisiaj myśl: z każdym oddechem zyskuję nową energię. Pamiętajcie o tym, oddech jest bardzo ważny i to nie jest takie oczywiste, że on się wykonuje bez naszej świadomości. Warto zwrócić na niego uwagę, bo często oddech wstrzymujemy, często oddychamy zbyt płytko. Z każdym oddechem zyskuję nową energię i z tą myślą rozpoczynamy naszą gimnastykę właśnie od oddychania. Zapraszam. Stań wygodnie, rozstaw nogi na szerokość bioder, wyciągnij sylwetkę w górę, przenieś ciężar ciała lekko do przodu, odblokuj kolana, połóż dłonie na brzuchu i rozpoczynamy oddychanie, wciągając powietrze nosem. Uruchom mięśnie brzucha, tak żeby wtłoczyć to powietrze głęboko, napełnić brzuch jak balonik i powoli ustami wypuszczamy powietrze. I tak licząc do 5 wdech i do 5 wydech. Powoli oddychamy, przyzwyczajając się do tego rytmu.
Cały czas oddychając, przechodzimy do pierwszego rytuału. Złóż dłonie na wysokości klatki piersiowej, skup wzrok na jednym punkcie naprzeciwko siebie. Będziemy obracać się w prawo i żeby nie zakręciło się w głowie, to wzrok pozostaje na tym jednym punkcie aż do momentu, kiedy ciało obróci się już maksymalnie i dopiero wtedy najpierw obraca się głowa, a za nią podąża ciało. Rozłóż ręce szeroko, przytrzymaj sylwetkę mięśniami brzucha, opuść łopatki i ramiona w dół i zaczynamy wirowanie. Oddychając z uśmiechem, wykonaj tyle obrotów, ile możesz i w swoim tempie, a ja wykonuję ich 21. Zatrzymaj się, stań w pozycji wyjściowej, skup wzrok na czubkach palców, oddychaj do brzucha. I jak wirowanie w głowie ustanie, to powoli przejdź na matę. Połóż się do drugiego rytuału na plecach. Ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała, kręgosłup przyklejony jak największą powierzchnią do maty. Palce stóp zadarte do góry, tak żeby pięty uniosły się nad podłogę. I na wdech unieś głowę. Pociągnij palcami nogi w górę, starając się, żeby były proste w kolanach, a z wydechem odłóż i nogi, i głowę. Wdech i wydech. 3. Zamknij oczy i skup się na ciele. 4, 5, 6, 7, 8. Z każdym oddechem zyskuję nową energię. 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Rozluźnij. Przewróć się na bok. Powoli podnieś i uklęknij do trzeciego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder. Oprzyj palce stóp o matę, wyciągnij sylwetkę w górę. Oprzyj dłonie o pośladki, głowę opuść w dół. Na wdech unieś głowę, wypchnij klatkę piersiową w przód, ściągając łopatki i odchyl głowę do tyłu. Na tyle, na ile jest to komfortowe dla Ciebie, a z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Z każdym oddechem zyskuję nową energię. 16, 17, 18, 19, 20, 21. Pokręć głową, żeby rozluźnić kark w jedną stronę i w drugą. Oddychaj, poruszaj ramionami. I do czwartego rytuału usiądź. Rozstaw nogi na szerokość bioder, w miarę możliwości wyprostuj kolana. Oprzyj dłonie o matę przy biodrach, kierując łokcie na zewnątrz, głowę opuść w dół. Na wdech unieś głowę, wypchnij biodra w górę, a głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Usiądź swobodnie, strzepnij dłonie, żeby rozluźnić nadgarstki, weź głęboki wdech, wydech, zapleć palce i pokręć nadgarstkami w przód i w tył. I do piątego rytuału połóż się na brzuchu. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę. Ręce możesz oprzeć na łokciach, żeby uprościć sobie zadanie. W wersji oryginalnej oprzyj dłonie o matę przy klatce piersiowej. Unieś głowę, podnieś ciało w górę i na wdech wypchnij pośladki. Skieruj łokcie na zewnątrz, broda dąży do mostka, kolana są lekko ugięte i dociskaj pięty do maty. A z wydechem przejdź do pozycji z głową w górze. Wdech i wydech. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Z każdym oddechem zyskuję nową energię. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Z wydechem uklęknij. Usiądź pośladkami na piętach, rozszerz kolana, wyciągnij ramiona daleko do przodu. Oprzyj czoło o matę, oddychaj do brzucha i wciągaj mięśnie dna miednicy pod siebie. Powoli się podnieś, popij wodę i do ćwiczenia dodatkowego połóż się na plecach. Nogi pozostają ugięte w kolanach, odstawione mniej więcej o krok od pośladków. Ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała, unieś do góry miednicę, zablokuj ją na jednym poziomie. Jedna noga uniesiona w górę, wyprostowana, jest przedłużeniem linii ciała i będziemy ją uginać i prostować. Wdech i wydech. Wykonuj to ćwiczenie w swoim tempie. Palce stopy pracującej są zadarte. I zmiana nóg. Wyprostuj nogę, zadarte palce, uginamy i prostujemy. Wdech i wydech.
Odłóż nogę, miednicę opuść w dół, poruszaj nią na boki, żeby rozluźnić odcinek lędźwiowy i krzyżowy kręgosłupa. Przewróć się na bok, podnieś, popij wodę i połóż na brzuchu do deski. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, ręce oprzyj na łokciach. Nastawiam czas na 1 minutkę. Pozostań w pozycji deski tak długo, jak długo dasz radę. I zaczynamy. Unieś ciało w górę i zawiń kość ogonową pod siebie, wyprostuj plecy. Głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Zaciskaj pośladki, trzymaj sylwetkę mięśniami brzucha. Oddychaj i uśmiechaj się. 5, 4, 3, 2, 1 i rozluźnij. Połóż się wygodnie, zamknij oczy, oprzyj głowę na dłoniach. Oddychaj do brzucha i pozwól ciału się zrelaksować. Wraz z oddechem wypuszczaj z ciała napięcie. Zacznij od stóp. Następnie rozluźnij łydki, uda, pośladki, brzuch. Rozluźnij odcinek lędźwiowy kręgosłupa, plecy, barki, ręce, kark, głowę. Rozluźnij mięśnie czoła, puść swobodnie szczękę i pozwól opaść policzkom. Podziękuj sobie za dzisiejszą gimnastykę, uśmiechnij się do siebie, wyślij w świat swoją dobrą energię i przyjmij tę, która do Ciebie wraca. Powoli otwórz oczy, zacznij poruszać całym ciałem, podnieś się, popij wodę. I gimnastyka zaliczona. Dziękuję Wam bardzo za wspólne ćwiczenia, dziękuję za wszystkie łapki w górę, dziękuję za Wasze komentarze. Życzę Wam pięknego, pełnego energii dnia i widzimy się jutro o poranku. Do zobaczenia. Pa!